Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy na Daily Vlogaska z południowych Chin. Idę sobie właśnie do pracy rano. E, jeszcze będę chodził do pracy kwiecień, maj, czerwiec, trzy miesiące. E, piechotą, bo tutaj mieszkamy niedaleko. A później w wakacje przeprowadzka do nowego domu i od następnego roku akademickiego od sierpnia będę sobie dojeżdżał samochodem do pracy. Także jak już wiecie z poprzednich odcinków, które cieszą się mega popularnością, kupiliśmy dom w Chinach i w związku tym, że, w związku z tym, że wszyscy chcą oglądać e, odcinki o nowym domu w Chinach, więc kontynuujemy temat, e, żeby było ciekawie i interesująco. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, jakie są ceny domów w Chinach, więc zapraszamy na ten odcinek. Oczywiście to są informacje na podstawie mojego doświadczenia. Inni ludzie mogą mieć inne doświadczenia, ale myślę, że ogólnie Wam powiem, jak wygląda, jak wygląda sytuacja z cenami nieruchomości, gdybyście chcieli kupić sobie dom w Chinach, mały albo duży. No więc tak. A dzisiaj poranek tak wygląda. Tutaj widzicie, budują wielkie osiedle przy stacji metra. Przy stacjach metrach, metra w Chinach zawsze budują wielkie osiedla. Samochody jeżdżą. O, i jedzie tramwaj. Dużo teraz budują w Chinach a, naziemnych, naziemnych linii tramwajowych, czy też linii metra, bo są dużo tańsze niż są dużo tańsze niż kopanie w ziemi i drążenie w ziemi. No więc tak, moi drodzy, z poprzednich odcinków już widzieliście, jak wyglądają takie małe townhouse'y, domki w zabudowie szeregowej na przedmieściach miasta Guangzhou, więc na razie powiem Wam o cenach w Guangzhou i tutaj okolicach, a potem powiem Wam, jakie są ceny w drogim Szanghaju i w drogim Pekinie, które są najdroższymi, i Shenzhen, które są najdroższymi miastami w Chinach. No więc tak, taki townhouse, jaki my kupiliśmy, to jest najmniejszy, najmniejszy, ma najmniejszą powierzchnię mieszkaniową jakby na całym osiedlu, około sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, trzy piętra.
E, no i cena rynkowa, gdybyście chcieli kupić sobie taki mały townhouse, jest tutaj na przedmieściach Guangzhou, to jest godzina drogi do centrum samochodem, autostradą, około sześćdziesiąt pięć kilometrów. Cena rynkowa jest pomiędzy dwa miliony, no dwa miliony a trzy miliony juanów. Więc pomiędzy milion złotych a półtora miliona złotych. Więc to jest na przedmieściach miasta Guangzhou. Gdybyście chcieli kupić taki sam albo bardzo podobny townhouse o podobnej powierzchni, e, w centrum miasta, no to myślę, że musielibyście zapłacić około cztery pięć milionów złotych. Myślę, że dwa razy drożej spokojnie. No około cztery miliony juanów wzwyż. Tam kiedyś patrzyłem tutaj i to jeszcze nie byłoby jakieś tam ścisłe centrum. No ale mieli, mielibyście tam dojazd do pracy, powiedzmy, nie wiem, piętnaście minut czy pół godzinki. No to od dwóch zło-, od dwóch milionów złotych wzwyż. Um, tak to wygląda. Jeśli chcielibyście kupić większy dom, y, z jakimś tam większym kawałkiem ziemi, powiedzmy, żebyście mieli większy ogródek z przodu i z tyłu, albo jeszcze z boku, to, e, jak tam z agentem rozmawialiśmy, patrzyliśmy na ceny tych większych domów, to za niego około trzeba dać cztery pięć milionów juanów. E, no, czyli jakieś dwa miliony, dwa i pół miliona złotych. A gdybyście chcieli kupić dużo, wie-, e, gdybyście chcieli kupić taki duży właśnie townhouse w centrum miasta, no to gra-, tam przedział pomiędzy pięć a dziesięć milionów juanów, pomiędzy dwa i pół miliona a pięć milionów złotych. Więc tak wygląda sytuacja, moi drodzy. Ej, jeśli chodzi o cenę, to udało nam się uzyskać dobrą cenę. Ten townhouse, który my kupiliśmy, on był niesprzedany tam przez chyba trzy lata, z tego co widziałem. Więc sprzedający miał ciśnienie na to, żeby obniżać cenę i obniżył tam cenę o jakieś, e, sto dwadzieścia tysięcy juanów nie tak dawno, a my jeszcze tam stargowaliśmy osiemdziesiąt tysięcy juanów, czyli w ostatnich powiedzmy dwóch miesiącach dwieście tysięcy juanów, jakieś sto tysięcy złotych taniej jeszcze opuścił. Więc ten townhouse, który my kupiliśmy, to on jest w przedziale cenowym pomiędzy tam, powiem wam, nie powiem wam dokładnej ceny, ale powiem wam pomiędzy półtorej miliona juanów a dwa miliony juanów. No i to jest jakieś tam czterysta pięćset tysięcy juanów poniżej ceny rynkowej, więc możecie sobie zrobić obliczenia.
Uuu. Jedziemy sobie teraz schodami do góry. A tutaj będę sobie od przyszłego roku akademickiego jeździł samochodem po tych drogach, dojeżdżając godzinkę do pracy z naszego nowego domu. No więc e, udało nam się kupić tam poniżej czterysta pięćset tysięcy, poniżej ceny rynkowej. E, no a za tą, za tą cenę, którą kupiliśmy taniej, moi drodzy, to e, robię całe wyposażenie domu i kupuję drugie auto, e, więc opłaca się negocjować i opłaca się targować cenę, bo możecie tylko zyskać. No więc tak to wygląda. Um, co jeszcze wam powiem? No, także jeśli chodzi o cenę, to jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Mieliśmy tam budżet określony, bo chcieliśmy koniecznie w lipcu sfinalizować transakcję, żeby już wszystko było po, popłacone i popodpisywane i akty własności przeniesione i tak dalej, więc na lipiec chcieliśmy być gotowi ze wszystkim, żebyśmy się mogli wprowadzić w lipcu, bo od sierpnia do pracy, na nowy rok akademicki, my zaczynamy szkołę w sierpniu, w połowie sierpnia. E, opłaty jeszcze, jakie się wiążą z kupnem domu w Chinach. Mm, opłata dla agenta nieruchomości. Wszystkie transakcje w Chinach generalnie przechodzą przez agencję nieruchomości. E, no chyba że tam sprzedajecie komuś z rodziny, to wtedy idziecie tylko do biura i, i płacicie podatek tam w biurze. No więc e, opłata dla agenta nieruchomości tutaj w Guangzhou jest e, półtorej procent płaci kupujący i półtorej procent płaci sprzedający. No tam jakieś dwadzieścia, trzydzieści, pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści tysięcy juanów to wyszło od każdej ze stron. Podatku jest, e, każdy płaci swój podatek, kupujący płaci swój podatek, sprzedający płaci swój podatek e, od sprzedaży i ewentualnie od zysków kapitałowych, jeśli tam e, trzyma tą nieruchomość, jest właścicielem mniej niż pięć lat. E, no więc w przypadku kupującego, w, przypa- w naszym przypadku płaciliśmy, podatek będzie półtorej, półtorej procent, czyli też tam około dwadzieścia trzydzieści tysięcy juanów. Tak to wygląda. No, no i tyle.
O, jeszcze tam chyba sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt juanów za, za akt, e, akt własności, za taką książeczkę aktu własności, typu akt notarialny i tak dalej. No więc e, koszty dodatkowe pomiędzy tam pięćdziesiąt, czterdzieści i tu do sześćdziesięciu tysięcy juanów, czyli pomiędzy tam dwadzieścia a trzydzieści tysięcy złotych <clears throat> kosztów dodatkowych. A jeśli chodzi, słuchajcie, o ceny domów w największych i najdroższych miastach Chin typu Pekin, Szanghaj, to tam, słuchajcie, domy są mega, mega drogie. I tam, powiedzmy, jakbyście chcieli sobie kupić dom, to musicie się przygotować na wydatek dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt milionów juanów. Czyli jak tam nie macie, powiedzmy, na przykład dziesięć milionów juanów, pięć milionów złotych na zakup domu, to w ogóle nawet nie idźcie szukać, słuchajcie, bo nic nie kupicie, bo nie ma takich rzeczy. Domy slash wille, jak to się mówi. No. W centrum miasta, w centrum miast jest bardzo, bardzo ich mało. One są głównie na przedmieściach. W Szanghaju na przykład na zachodzie miasta. Szeszan, Szeszan, Szeszan. Tam e, Szeszan, w takim niedaleko parku, na takiej górce i blisko tam miasteczka akademickiego w Szanghaju, tam jest dużo willi. No i takie domy stoją, ale tam ceny dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt milionów juanów za, za dom, więc szczerze mówiąc mogą sobie tylko właściciele dużych firm pozwolić na taki dom. No a tutaj Guangzhou. Guangzhou jest tańsze. Ja lubię Guangzhou akurat, bo Guangzhou jest tańsze i ma bardzo dużo różnego rodzaju właśnie osiedli na przedmieściach i też takich willowych osiedli. Tutaj my jesteśmy po północ, zachód, my jesteśmy po zachodniej stronie Guangzhou. Tutaj nie ma dużo takich osiedli, bo tutaj powiedzmy ta strona się dopiero rozwija, ale, ale jest na północy Guangzhou jest dużo, na wschodzie Guangzhou też jest dużo um, takich osiedli właśnie willowych, a tutaj na, za, na zachodzie są może dwa albo trzy takie osiedla. No więc, więc tak to wygląda.
Um, w Chinach Chińczycy generalnie lubią mieszkać w centrum miasta i, i bo są, bo są różne, słuchajcie, udogodnienia typu szpitale, szkoły, centra handlowe i tak dalej. Na przedmieściach mieszkają tylko ludzie, którzy w domach mieszkają tylko ludzie, którzy sobie są w stanie pozwolić czasowo to zrobić, czyli tam nie mają jakiejś, powiedzmy, pracy w biurze od ósmej do osiemnastej, pięć dni w tygodniu i pięć dni urlopu, że tak powiem. Ja mam tutaj właśnie akurat dobrze, bo ja mam dużo wa- wakacji, dużo wolnego. Łącznie zliczając mam około tam no, trzy i pół miesiąca, cztery miesiące wolnego w roku. Także nie muszę iść do pracy. No, więc e, pomieszkamy sobie na przedmieściach. Ok. Mam nadzieję, że mimo tego, że nie podałem wam dokładnej ceny, jaką zapłaciliśmy za nasz dom, to podałem wam bardzo dużo informacji, na podstawie których będziecie mogli sobie sami zgadnąć i wywnioskować, um, jaką cenę zapłaciliśmy. Tak jak mówię, przedział pomiędzy półtora miliona a dwa miliony juanów to jest tam pomiędzy siedemset tysięcy złotych a, a milion złotych. Więc e, no, to był, e, to był, to był, e, to był powiedzmy najtańszy townhouse na całym osiedlu. E, dużo tańszy niż inne domy. Tak jak mówiłem, inne tam domy, na przykład ten drugi, który na filmie był pokazany, jeden z poprzednich filmów, on tam kosztował dwa miliony juanów, więc ceny rynkowe, tak jak mówię, są pomiędzy dwa a dwa, dwa a trzy miliony juanów na tym osiedlu. No, dobra. Także, no tanio nie ma w Chinach, słuchajcie. Nieruchomości są bardzo drogie. No, dobra, to tyle. W kolejnym odcinku powiem wam, jakie planujemy zmiany w naszym nowym domu, co będziemy robić i ile to wszystko może kosztować, tak w przybliżeniu, na podstawie wiedzy, którą mam z remontu poprzedniego, z wyposażenia naszego poprzedniego mieszkania w Zhanjiang. Dobra, to tyle. Idę do pracy, cześć.